Nagrywasz, nagrywasz. Kurwa. My już jedziemy właśnie. Słuchajcie, dzisiaj robimy studio sobie w aucie, w samochodziku studio, zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, czy da się robić wartościową muzykę w samochodzie. I teraz jeździmy sobie Lancią z***loną, za przeproszeniem, ale weźmiemy sobie jakie autko, powiedz głośno.
RAV4.
RAV4, słuchajcie, Toyota RAV4, oczywiście kupiona za pieniądze zarobione z muzyki, bo jakby inaczej. Widać mnie dobrze?
Widać cię dobrze.
Ty, bo dzisiaj robimy wywiadzik, ulubiona piosenka robimy. Ulubiona piosenka twoja.
No to pijcie.
Taki, dobra, a wykonawca muzyczny ulubiony twój? Co słuchałeś za młodego?
Norwid, ten, kurczę, Hamburger.
O, to jest dobry zespół, nie? I jaki to jest styl muzyki? Metal? Heavy metal? Czy jak?
To jest jakiś styl muzyki?
No, styl muzyki jaki?
To jest ten, jak on ma? Mam ten za problem, no.
Dobra, ale wiem.
Jaką?
Kiedy jeszcze byliśmy młodzi, wypady na szpika, kiedy jeszcze byliśmy młodzi. Słuchajcie, podróż rozpoczęta, wybraliśmy taką lokację, wydaje mi się, że jest to dobre miejsce na właśnie taką jakąś sesyjkę i też z racji takiej, że chcemy tutaj spędzić noc. Prawda, koleżko?
No prawda, prawda.
O kurwa, ty, zobacz, ale tu chyba nikt nie mieszka, nie?
Chuj wie w sumie.
To jest droga publiczna. Akcja jest taka, że zobaczcie, droga prywatna, zakaz wjazdu. Nie wiem, słuchajcie, całe życie tędy sobie jeździłem, zaryzykujemy, nie wiem, kto tu mieszka, czy w ogóle ta chyba tam nikt nie mieszka w tej stodole. Dobra, słuchajcie, tam jest fajny zagajnik, zajedziemy, zobaczymy, no najwyżej nas wyproszą, nie? Siemaneczko, Studio RAV4, pokaż tutaj osprzęt. Słuchajcie, bo ktoś jedzie, a ja tu jestem właśnie w trakcie klejenia. Mam nadzieję, że to nie jest właściciel, bo jak widzieliście, tam pisało pole prywatne.
Słuchajcie, ogólnie sprawa wygląda tak, zobaczcie, co tu nam się stało. Kurde, nie wiem, o co chodzi, nie? No i chuj, już teraz już jest ten koniec. Ale wyeksportowałem, także robimy test oficjalny. No i co, jeszcze na szybko drugiego skleimy i będziemy spadać, nie? Także słuchajcie, efekt końcowy już przed wami. Nie, nie, dobrze. Słuchajcie, naprawdę dobre głosiki to są. Dobra, odpalamy zaraz drugi projekt, na szczęście jest... Co to, weź... Dobra, słuchajcie, odpalamy drugi projekt, również zrobimy sobie timelapsa, ale wiecie co, ogólnie...
Ej, kurwa, idzie ktoś.
No coś ziomek przejdzie normalnie, nie? Dobra, ja chyba schowam tą kolumnę do bagaja. Co syn?
Co?
No, co tam?
Tutaj, no musicie stąd odjechać, bo to jest droga prywatna, nie? Tutaj jest kamera.
Ale to ty właścicielem jesteś?
Nie, mój tata, ale tutaj tata na kamerze, zobacz, to jest kamera, nie wiem, czy widzisz.
A je, dobra, nie, bo my nagrywaliśmy tylko, wiesz, ale my jedziemy.
No dobra, ale to jest droga prywatna, tu na kamerze tata zobaczył, kazał tutaj przekazać, nie?
Dobra.
No bo to jednak jest droga prywatna i tu raczej nie można wjeżdżać, nie?
No dobra, dobra. Dobra, dobra, no to my już się zwijamy, nie?
Na razie, miłego.
Dobra, słuchajcie, jak słyszeliście, zawijamy stąd. Szczerze, chyba że odjedziemy kawałek, jeszcze nagramy coś. Nie, stary, no zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja chowam sprzęt do bagaja, no ale musimy zaraz stąd jechać, no jednak był tam znak. Także wykłócać się nie będziemy. Do naszej podróży potowarzyszy nam bicik, który zrobiliśmy przed chwilą. Nagrywasz, nagrywasz. Kurwa. My już jedziemy właśnie.
Kurwa, teren prywatny, macie wypierdalać.
Ale to my jedziemy już, wyjeżdżamy.
Dobra.
Syn był przed chwilą mówił.
Już wyjazd.
No to jedziemy, no spokojnie.
Teraz.
Jak słyszeliście już tutaj troszkę bardziej agresywnie, nie rozumiem, po co w ogóle drugi raz gość podbijał, jak wcześniej podbił jego syn, nie? To jest też chore. I w ogóle jeszcze prawie mi samochód zgasł. <laughs>
Wypierdalać!
To syn był chyba. To był chyba syn.
Nie, to chyba był właściciel.
No nie wiem. Dobra.